Powiem wam, że nie wiem, co mam wam powiedzieć. Chciałbym wam dzisiaj coś mądrego rozkminić. Nie wiem. I, i trochę mnie to boli. Trochę mnie to denerwuje, że nie wiem, że szukam takiego tematu. Nawet teraz mi światło gaśnie. No jakby nic nie było po mojej myśli. E, irytuję się, wkurzam, e, bo chciałbym zrobić coś fajnego, coś wspaniałego, e, a nie idzie. E, myślę, że wielu z nas ma coś takiego, że chciałoby robić jakiś wow, a nie wychodzi. E, irytujemy się, wkurzamy, wyzywamy czasami innych, e, utrudniamy innym życie, drzemy się na nich. E, I po co? I po co to wszystko? Nie zawsze musi być tak idealnie, tak super, ale myślę, że czasami e, te przeciwności trzeba przyjąć, bo one może czegoś chcą nas nauczyć, może chcą nam coś pokazać. Hej!